Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, przeniosłem już wszystkie kurczaki do kurnika, te nawet najmłodsze, które ostatnio mieliśmy z naszych lęgów, słuchajcie. O, i już w odchowalniku numer nie, jeden nie mamy nic. Także wszystko przeniosłem tutaj do kurnika i do odchowalnika numer dwa. Słuchajcie, no tak na dzień dzisiejszy wyglądają nasze kurki z naszej hodowli. Słuchajcie, zrobiło się około sześciu siedmiu kogucików. Resztę będą same kurki. O, zobaczcie sobie, jak to wszystko ładnie wygląda. Jestem zadowolony z tego, że tak ładnie się rozwijają, chowają się jak na, na razie, odpukać. Nic się nie dzieje, są zdrowe, yy, upierzone dość ładnie. Słuchajcie, tutaj są te najmniejsze, jedna tylko wpadła teraz, yy, ta średnia, resztę tutaj przeniosłem właśnie te najmniejsze, co są. Także też są, jest z nimi wszystko w porządku, już